No co tam robisz?
Ja robię tutaj bardzo ciekawe rzeczy, ponieważ mamy dużo drzewa, bardzo ciężkiego drzewa i mamy bardzo ładny składaczek.
No, no widzę, że już go przygotowałeś, tak?
Wigry trójka oczywiście.
Jest umyty.
Przygotowany składak, koła napompowane i będziemy robić ciekawe rzeczy.
No, widzę. Dętki wymieniłeś już, tak?
Oczywiście.
No to super. No to zobaczymy teraz, do czego ci się ten składaczek teraz przyda.
Na pewno do, do wielu rzeczy. Między innymi do ciągania drzewa.
No dobra, no to szykuj. A to wszystko gdzie będziesz wiózł?
Do domu.
Jakiego, a którego domu?
Naszego domu, <laughs> a gdzie?
<laughs> Czy to będziesz tam wiózł do tego domku swojego?
To jest lepszy pomysł.
No dobra.
No. Gdzie ten kabel położyłem? Mhm. Mamy wszystko już zawiązane, a więc pora ruszyć tym sprzętem.
<laughs> Mówiłem, że się zerwie.
Uuu, zerwało się, nie spodziewałem się tego. Drugie podejście, były cztery kłody, teraz dwie kłody, zobaczymy, czy się uda. To co, ja już zaciągnąłem to drzewo na miejsce i teraz jadę go odprowadzić do domu.